Duży europejski port. Korki na wjazdach do promów, ciasne zaułki, dużo kontenerów, nie wiadomo gdzie jeździć. No ale cóż, wszyscy będą mogli tego spróbować. Jest to miejscowość Trieste, która teoretycznie jest częścią nowego DLC, które nadchodzi, czyli Zachodnich Bałkan, ale będzie dodana do podstawowej części gry. Będzie dodana trochę wcześniej i stąd będziemy mieli możliwość popłynąć dalej promem na Bałkany. Na pewno będzie to interesujące doświadczenie. Być może to się pojawi już w wersji 1.47. Dużo rozjazdów na autostradach. No ale zobaczymy, kiedy tak naprawdę to dokładnie się pojawi. Czekamy na dalsze wiadomości, na rozwój sytuacji. Znajdźcie swoją naczepę. Powodzenia życzę. Przyjemne widoczki. Tylko się nie zgubić w tych wszystkich portach i będzie dobrze. Że będziemy mogli popłynąć z Triestu na zachodnie Bałkany. Jak zwykle linki do wideo, linki do zdjęć w opisie pod spodem i zapraszam do subskrybowania i do zobaczenia w następnych odcinkach po tym filmie.